sześćset. Open. W dziesięciu jesteśmy, strzelajmy do niego, dawajcie. Ktoś, coś.
B R K D, B R K D.
Dobra.
sześćset.
Traku znowu jest.
Kuba go sprzątnąć.
Z lewej jest, z lewej jest na, na ósemce.
Dobra, tam jest jeszcze jeden chief. Zabicie to, może później tak jedziecie. Tego chiefa zaświecić.
Muflus jak tam
Reszta do miasta i jedź. jedź do przodu.
No tu jest chief jeden.
Kuba.
Ta, jeden jest tam z tyłu.
Dobra, kontynuujmy.
Widziałem. Co ja zrobiłem?
No.
Odbiłem się od Evera. Kurde bela. trzysta trzy.
Ja pierdolę.
Jakie to jest gówno.
Kurwa, w kotka i myszkę się bawię.
No,
Ja sobie zjem maka...
Tu już jest, tu uciekł.
Eber.
No. No i fajnie, podbiło mi. Dobra, bot.
Ujebana w tym leopardzie.
Muflus, zabijesz go?
Nie! Jest szybszy!
Wokół budynku się kurwa ganiają.
Ja!
Tom i Jerry kurwa.
No i chuj.
O! Tyłem jedzie! To jest moja szansa!
Goń go, goń go, goń go, goń go, goń go, pal go, pal go, pal go, pal go!
Uda się, uda się, uda się, uda się. No i chuj.
O teraz, teraz! Strzelił w ciebie, goń go, goń go, goń go, kurwa, bierz go, bierz go!
Żeby się nie poskładał tak jak bagietę.
Będzie drugi film z bagietą. Ja pierdolę!
Kręć kurwa!
Dawaj Michał, już prajka!
Jest jest!
Jest, jest!